Witam serdecznie. Jesteśmy na rozmowie u Romualda Starosielca. Chciałbym zapytać Ciebie, Romualdzie, o sytuację aktualną w kraju. Czy jest jeszcze nadzieja dla wolnomyślicieli, dla działaczy, którzy szukają możliwości zmiany, pozytywnej zmiany? Jak to oceniasz?
Znaczy dla wolnych ludzi oczywiście zawsze jest nadzieja. Dla ludzi wierzących w to, że wspólne działanie ma sens, że praca dla dobra wspólnego jest naszym obowiązkiem. Oczywiście tak. Nigdy nie jest tak, że nie mamy żadnego wpływu na to, co się dzieje. Mimo tych wszystkich obostrzeń, mimo tych absurdów, tak, związanych z pandemią i sposobem zwalczania jej, zawsze pozostaje jakieś pole do działania i starajmy się to pole zagospodarować. No, najważniejsze to jest to, co nazywamy świadomością. Oddziaływanie na świadomość naszych bliskich i w ogóle obywateli Rzeczpospolitej jest w każdych warunkach możliwe. Róbmy to na miarę naszych możliwości. Potrzeby są wielkie, zmiany są olbrzymie, które dotyczą naszego świata. Natomiast my musimy zachować tu, gdzie jest to możliwe, spokój i budować świadomość tego, co jest, o co toczy się gra, jakie są jakby zagrożenia. Tak, tą rzeczywistość starajmy się opisać możliwie jak najlepiej. No i żeby nie pozostało takie przekonanie, że nic nie możemy, to jednak powinniśmy z tego opisu rzeczywistości wyciągać wnioski i dzielić się nimi z innymi.
Lecz widzimy, że ta świadomość jest przytępiona propagandą, lękiem, konformizmem, ignorancją. Ludzie po prostu boją się odzywać, nawet boją się wyrażać swoje zdanie. Ilu zostało jeszcze tych odważnych na placu boju, którzy zabierają ten głos w debacie publicznej? Czy w ogóle są takie jednostki? Jak to obserwujesz teraz?
Są, na szczęście, są te jednostki, które zabierają głos. Niestety ich jest o wiele za mało, niż byśmy sobie tego życzyli. I za mało w stosunku do tej sytuacji jakby kryzysowej.
Ale są i mało tego, no, powinniśmy zastanowić się, jak te osoby mogą się zorganizować, co możemy zrobić wspólnie, jakie dla nas, dla naszych środowisk wypływają wnioski z tego, co się dzieje na polu medialnym, na polu społecznym, na polu kulturowym, cywilizacyjnym, gospodarczym, finansowym. Jest olbrzymie pole do popisu. Jedno jest pewne, że jeżeli poddamy się tak jakby temu scenariuszowi niszczenia świata Zachodu i naszej cywilizacji, bo w gruncie rzeczy to wszystko zmierza jakby w tym kierunku, no to oczywiście przegramy tą wielką batalię o naszą przyszłość.
I zginiemy. I zginiemy po prostu w masowej mogile covidowej. To teraz pytanie o te możliwości wspólnego działania. Tu chciałbym, żebyśmy wysłali taki list w butelce do Polaków, do osób aktywnych, do środowisk twórczych, które zdecydowały się wziąć udział w manifestacji, która odbędzie się 20 marca w Warszawie i w innych miejscach Polski i na całym świecie. Są oczywiście różne opinie na temat takiej formy protestów ulicznych, czy one spełniają swoją funkcję, przez kogo są organizowane, czy nie są przejęte przez tutaj jakąkolwiek siłę liczącą na wywołanie prowokacji. W związku z tym nie odpowiadamy na to pytanie, czy uczestniczyć w tej manifestacji, czy nie, ale mamy propozycję dla osób, które chcą się spotkać. Jaka to propozycja?
To znaczy tak, panie Sebastianie, proszę państwa, żyjemy w czasach przełomu. Naprawdę w tej chwili się rozstrzyga to, jaki ten nasz świat będzie. Czy będzie to świat ludzi zniewolonych poprzez systemy, poprzez stałe, systematyczne propagowanie strachu i w imię obrony nas przed tymi wyimaginowanymi zagrożeniami będą kolejne obostrzenia robione, czy nie? Czy po prostu my poprzez swój zorganizowany wysiłek no, uzmysłowimy jakby twórcom tego projektu, tej zaplanowanej od dawna pandemii i wszystkich obostrzeń, które są z nimi związane, czy my Poprzez stopień swojej determinacji i zorganizowania uświadomimy im, że nie osiągną tego, co chcą osiągnąć. Że ludzi dobrej woli jest więcej, że ludzi racjonalnie myślących jest więcej i te wszystkie absurdalne zasady, które w tej chwili legły u podstaw tych obostrzeń, muszą zostać zniesione. Aby oddziaływać na świadomość społeczną, musimy integrować się nie tylko w formy różnego rodzaju działań organizacyjnych, ale musimy się też integrować medialnie. Tak? Siła mediów niezależnych jest naprawdę olbrzymia. I dlatego proponujemy wykorzystać ten czas, który będzie w sobotę. Podejrzewamy, że będzie on również związany z tym, że zjawi się tutaj wiele różnych ośrodków jakby medialnych, niezależnych z Warszawy i w ogóle z całej Polski. Chcemy zaprosić naszych kolegów, niezależnych dziennikarzy, do tego, żebyśmy się spotkali i porozmawiali, co my w tej przestrzeni medialnej możemy zrobić, aby przeciwstawiać się temu zorganizowanemu złu, które jest wokół nas. Dlatego proponujemy takie spotkanie tutaj w naszym lokalu Jedności Narodu, ulica Wiejska 18, lokal 18, w najbliższą sobotę o godzinie 15. Zapraszamy wszystkie media niezależne i ludzi dobrej woli do wzięcia udziału w tym spotkaniu.
Co z tak zwanym reżimem sanitarnym? Jakie jest nasze zdanie i nasza propozycja dla osób, które przyjdą? Czy w maseczkach wstęp wzbroniony, czy jednak dowolność?
Nie, absolutnie każdy z nas decyduje za siebie. Tak, jeżeli ktoś uważa, że czuje się zagrożony poprzez przebywanie w gronie określonych jakby ludzi, to może nie przychodzić. To jest jakby jego dobra wola. Natomiast ci, którzy przyjdą, oczywiście powitamy ich tak, jak przystało powitać gości, tak, po staropolsku. Ci, którzy będą chcieli być w maseczkach, pozostaną w maseczkach. Ci, którzy uznają, że maseczka jest niepotrzebna, nieprzydatna, czy wręcz szkodliwa, my również to uszanujemy.
Czyli godzina 15, sobota 20 marzec. Witamy serdecznie wszystkich przedstawicieli mediów niezależnych na ulicy Wiejskiej 18/18. Gospodarzem będzie pan Romuald Starosielec. Wszystkich serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy. Proszę Państwa, nigdy nie jest tak źle, żebyśmy nie mogli cokolwiek dobrego zrobić dla naszej sprawy. A w tej chwili rozstrzygają się absolutnie fundamentalne sprawy, jeżeli chodzi o przyszłość świata Zachodu, do którego my przynależymy. Także w imię odpowiedzialności za nas, za nasze rodziny, za nasz kraj, za naszą cywilizację, Powinniśmy rozmawiać i powinniśmy się jednoczyć. Zapraszamy.
I prawda jest taka, że nikt bez nas tego nie zrobi. Prawda? Że bałagan się może zrobić sam, ale do porządku trzeba się przyłożyć. Czyli jak my nie zrobimy, to nikt tego nie zrobi.
Tak, no, my odpowiadamy na każde inicjatywy społeczne, oddolne, więc również zapraszamy Państwa do odpowiedzi na tą naszą skromną propozycję spotkania i zastanowienia się, co dalej.
I również jak każdy ma swoje propozycje, jest mile widziane, o to właśnie chodzi.
No, naturalne, no po to jest spotkanie, żeby się poznać, żeby się wymienić poglądami. Więc tutaj w naszej działalności społecznej, oddolnej, no każdy głos jest ważny, jeżeli wypływa on z potrzeby serca i z troski o dobro wspólne.
Doskonale. Dziękuję za rozmowę. Widzimy się w sobotę.
Dziękuję Państwu i dziękuję Panu.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek to musi wejść w krwiobieg. Setny, powtarzasz, że świat jest szpetny. Taki z ciebie sceptyk.